Wiadomości sprawiają, że Nozbe jest aplikacją do działania i komunikowania się w Twoim zespole. Uruchamiamy wiadomości w Nozbe. Ta funkcja umożliwia wysyłanie prywatnej wiadomości do dowolnej osoby w zespole bezpośrednio z Twojej aplikacji do zarządzania projektami i zadaniami. Teraz będziesz mieć Twoje projekty, zadania i komentarze, a także resztę komunikacji w Nozbe. Koniec ze Slackiem, WhatsAppem albo innymi komunikatorami. Odkąd uruchomiliśmy nowe Nozbe, tysiące właścicieli firm, naszych użytkowników, pokochało prostotę struktury Nozbe. Projekty, zadania i komentarze. Szybko jednak zdaliśmy sobie sprawę, że nadal istnieje potrzeba dodatkowej komunikacji w zespole. Rzeczy takie jak umówienie się na rozmowę, prywatne pytanie jak leci lub po prostu bycie w kontakcie. Nadal istniała potrzeba wymiany uwag niezwiązanych z konkretnym zadaniem czy projektem. Szczerze mówiąc, debatowaliśmy ten temat wewnętrznie, myślę, że od lat. Baliśmy się, że dodanie wiadomości sprawi, że wprowadzimy do Nozbe za dużo szumu. W końcu to jest aplikacja zwiększająca produktywność. Nie chcieliśmy dodawać rozpraszaczy ani promować spędzania czasu na czacie zamiast na właściwej pracy. Ale z drugiej strony zdaliśmy sobie sprawę, jak fajnie by było mieć dosłownie całą komunikację zespołu w jednym miejscu, w jednej aplikacji, na dowolnym urządzeniu. Mogę z dumą powiedzieć, że wprowadziliśmy wiadomości w sposób Nozbe, czyli sprawiając, że wiadomości są produktywne. Po pierwsze, rozpoczynanie z kimś wiadomości wydaje się bardzo znajome, bo wygląda, jakby z tą osobą dzielić się jednym zadaniem. Po drugie, właśnie to okno wiadomości jest takie samo jak okno komentarza, które znasz z zadań w Nozbe. W ten sposób uczestnicy są zachęcani do napisania dłuższej i bardziej przemyślanej wiadomości. Wiadomość ma te same funkcje co komentarz do zadania, czyli możesz dodać listę kontrolną, checklistę, załączyć pliki i dodać reakcję. Jej! A co najważniejsze, możesz łatwo podlinkować w wiadomości dowolny projekt lub zadanie prosto w Nozbe, aby je prywatnie omówić. Ponadto w całym Nozbe wprowadziliśmy możliwość tworzenia zadania na podstawie dowolnego komentarza lub wiadomości. Możesz po prostu dotknąć opcji komentarza i utworzyć zadanie na podstawie tej konkretnej wiadomości. To takie produktywne.
Zatem zacznij korzystać z wiadomości w Nozbe, miej całą komunikację swojego zespołu w jednym miejscu, bez konieczności korzystania z poczty e-mail czy przełączania się między aplikacjami albo jeszcze płacenia kilku abonamentów. Pamiętaj, wiadomości sprawiają, że Nozbe jest super aplikacją do działania i komunikowania się w Twoim zespole. Spróbuj zacząć wysyłać wiadomości w Twoim zespole jeszcze dziś.